Ludzie, którzy gapili się na głowy. John chce zostać muzykiem, ale czy ma talent? Pewnego dnia dostaje szansę od losu, może zastąpić klawiszowca zespołu Soronprfbs. Wkrótce John dołącza do zespołu, by nagrać z nim nową płytę i zaczyna poznawać członków grającej bardzo alternatywną muzykę kapeli, której liderem jest charyzmatyczny, tajemniczy, nigdy nie zdejmujący olbrzymiej, sztucznej głowy Frank. Dziennikarz Jon Ronson, autor książki Człowiek, który gapił się na kozy, napisał scenariusz wspólnie z Peterem Straughanem, który tamtą książkę Ronsona przerobił na film. Dla Ronsona to bardzo osobista historia. Rzecz jest luźno inspirowana jego artykułem opowiadającym o czasach, które Ronson spędził w roli klawiszowca umiarkowanie popularnego w Wielkiej Brytanii zespołu Franka Sidebottoma. W tytułowego bohatera wciela się Michael Fassbender, który stanął przed trudnym zadaniem grania bez twarzy. Wypadł świetnie. Na wyróżnienie zasługuje też Domhnall Gleeson, który wyrasta na kawał aktora. Frank lekko wyśmiewa się z hipsterów i całej alternatywy, jednocześnie składając im hołd i mając dla nich wiele serca. Początek jest lepszy niż końcówka, a zdrowo rąbnięta postać Maggie Gyllenhaal wydaje się pasować raczej do jakiejś bardziej mrocznej i jeszcze mocniej porąbanej bajki, ale na pewno nie stracicie, zaprzyjaźniając się z Frankiem. Do tej pory nikt nie potrafił mi uzasadnić istnienia postawangardowo-rockowej muzyki, jaką uprawia filmowy zespół. Po obejrzeniu tego komediodramatu najzupełniej rozumiem i jeśli tak, to cieszę się, że taka muzyka powstaje. A to już chyba coś znaczy.